W czasie niedługiej podróży dygnitarz wyjaśnił konstruktorom obyczaje panujące w Okrucjuszowym królestwie. Prawił im o rozlewnej, szerokiej jak zwrotnik raka naturze monarchy, o jego męskich zamiłowaniach, tak że gdy statek wylądował, obaj przybysze umieli już nawet rozmawiać w miejscowym języku. Najpierw umieszczono ich we wspaniałym pałacu, położonym na stoku góry za miastem, który miał odtąd stanowić ich rezydencję. Kiedy zaś nieco odpoczęli, król przysłał po nich karocę zaprzężoną w 6 potworów, jakich żaden z nich na oczy dotąd nie widział. Przed paszczękami miały umocowane specjalne filtry ogniochłonne, gdyż zgardzieli walił im ogień i dym. Poza tym miały i skrzydła, ale tak przystrzyżone, by nie zdołały unieść się w powietrze, ogony w stalowej łusce, długie i kręcone, jak również każdy po 7 łap z pazurami, dziurawiącymi bruk uliczny na wylot. Na widok konstruktorów wychodzących z pałacu cały zaprzęg zawył jednym głosem, nozdrzami puścił ogień, a bokami siarkę i chciał na nich runąć. A liści woźnice w zbrojach azbestowych i dojeżdżacze królewscy z motopompą rzucili się na oszalałe potwory, okładając je kolbami laserów i mazerów, a gdy je poskromili, Trurl i Klapaucjusz wsiedli milczkiem do wspaniałego wnętrza karocy, która ruszyła z kopyta, a właściwie ze smoczej stopy. Stanisław Lem, Cyberiada.